Do przemyślenia. Koń był przywiązany do pala, ale przyszedł diabeł i go rozwiązał. Wystraszony ogier zaczął uciekać przez pola chłopa, rujnując jego żniwa. A właściciel ziemi się wściekł, wziął strzelbę i zabił uciekające zwierzę. Wtedy właściciel konia też się zdenerwował, wziął strzelbę i pomścił zabite zwierzę, strzelając do chłopa. Żona postrzelonego chłopa to zobaczyła i zabiła właściciela konia. Potem syn właściciela konia dokonał mordu na chłopie i jego żonie. Mężczyźni ze wsi, słysząc o tragedii, zabili mordercę i spalili jego dom rodzinny. Ludzie pytali diabła, dlaczego to wszystko zrobiłeś? Diabeł odpowiedział, nie zrobiłem nic takiego, po prostu oswobodziłem konia. Morał. Diabeł robi proste i niewinne rzeczy, a resztę robimy sami. On wie, że zło tkwi w naszych sercach, dlatego musimy myśleć, zanim zaczniemy działać, często pochopnie. Pamiętaj, słowo ma moc sprawczą. Myśl, zanim zaczniesz działać i pomyśl, zanim użyjesz słów, których nie da się cofnąć. Pozdrawiam myślących.